Przejeżdżając drogą krajową numer osiemdziesiąt osiem obok oczyszczalni ścieków w Gliwicach, trudno nie poczuć nieprzyjemnego zapachu. Problem ten ma jednak wkrótce całkowicie zniknąć. Przedsiębiorstwo Wodociągów i Kanalizacji finalizuje pracę w ramach drugiego etapu modernizacji gospodarki wodno-ściekowej. Z punktu widzenia mieszkańców najbardziej odczuwalnym efektem projektu, i to w sensie dosłownym, będzie modernizacja centralnej oczyszczalni ścieków. Zbiorniki, z których wydobywa się przykry zapach, zostaną przykryte. Smród pochodzi z kratowni, w której znajduje się odkryta komora dopływowa ścieków surowych. Dodatkowo trafiają tam również ścieki z szamb przywożone beczkowozami. Fetor jest szczególnie wyczuwalny, gdy wieją niekorzystne wiatry. Po zakończeniu inwestycji uciążliwości mają zniknąć. Hermetyzacja, bo tak fachowo nazywa się przykrycie obiektów i zainstalowanie biofiltrów, umożliwi oczyszczanie powietrza z nieprzyjemnych zapachów. To jednak nie wszystkie prace prowadzone w oczyszczalni. Coraz większa liczba mieszkańców, którzy włączają się do miejskiej kanalizacji, powoduje, że zanieczyszczenia, które trafiają do oczyszczalni, mają większy stopień zagęszczenia. Oczyszczalnia musi sobie z tym poradzić. W tym celu należy zwiększyć jej efektywność. W ramach prac powstaną więc nowe elementy infrastruktury: piaskownik, reaktor biologiczny o długości siedemdziesięciu pięciu metrów oraz osadnik wtórny. Konieczność modernizacji wymusiły również wyśrubowane unijne przepisy, które zaczną obowiązywać za kilka lat. Zmiany w oczyszczalni to inwestycja rzędu blisko trzydziestu trzech milionów złotych. Modernizacja gospodarki ściekowej w Gliwicach prowadzona jest od dwa tysiące pierwszego roku. W pierwszym etapie dzięki unijnemu wsparciu wykonano sto dziewięć kilometrów kanalizacji sanitarnej, pięćdziesiąt dwa kilometry kanalizacji deszczowej i ponad siedem kilometrów kanalizacji ogólnospławnej. Wybudowano także siedem przepompowni ścieków w dziewięciu dzielnicach Gliwic. W dwa tysiące dziesiątym roku wykorzystano okazję do zdobycia kolejnych europejskich środków i rozpoczęto zadanie Modernizacja gospodarki wodno-ściekowej w Gliwicach, drugi etap. Zadanie to objęło rozbudowę centralnej oczyszczalni ścieków, stacji uzdatniania wody w Łabędach oraz budowę pięciu kilometrów nowej kanalizacji i wodociągów w rejonie ulicy Dolna Wieś. Wartość całego projektu dotyczącego drugiego etapu modernizacji to blisko dziewięćdziesiąt pięć milionów złotych. Warto przypomnieć, że gliwicki projekt został wybrany jako jeden ze stu zgłoszonych z Polski i otrzymał unijne dofinansowanie w wysokości ponad trzydziestu pięciu milionów złotych. Gliwicki Teatr Muzyczny ogłasza casting do roli tytułowej w musicalu Mały Książę, którego premiera planowana jest w maju dwa tysiące trzynastego roku. Poszukiwani są chłopcy w wieku od ośmiu do dwunastu lat z dobrym słuchem muzycznym. Wszyscy potencjalni wykonawcy muszą być utalentowani artystycznie. Casting odbędzie się dwudziestego ósmego października w niedzielę w siedzibie Gliwickiego Teatru Muzycznego. Zgłoszenia należy wysyłać drogą elektroniczną na adres casting małpa teatr kropka gliwice kropka p l najpóźniej do dwudziestego czwartego października. Do zgłoszenia trzeba dołączyć C V artystyczne ze zdjęciem. Po wysłaniu wiadomości kandydat otrzyma informację zwrotną dotyczącą szczegółów castingu i materiałów potrzebnych do przygotowania się na casting.